Nadchodzące zmiany, zła wiadomość dla niektórych graczy, darmowe nagrody tylko dzisiaj, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać wszystkie skiny, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do całkiem sporej ilości nadchodzących zmian, zaczynając od nowego auta, które nadchodzi na pole bitwy, a mowa tutaj o Porsche 911. Jak się okazuje, no to to auto powinno pojawić się już około 19 bądź też 20 w sklepie, no i przy okazji, no to całe auto wraz z dniem dzisiejszym ma podobno być właśnie odkryte, co oznacza, że będziemy mieli nieco lepsze spojrzenie niż po prostu takie, jak tutaj widzicie na ekranie i będziemy chociażby też mogli zobaczyć, jak się ono prezentuje w grze. Także według mnie naprawdę całkiem spoko sprawa, no i niestety jeszcze nie wiemy dokładnie, ile będzie ono kosztowało, natomiast zapewne będzie to tak jak zazwyczaj z autkami, czyli pewnie coś koło 2000. Natomiast przechodząc od razu dalej, mamy dość ciekawą rzecz dotyczącą butów. Jak się okazuje, no to bo właśnie wraz z wejściem butów ma pojawić się też taki oto pakiet i nazywa się on Jordan Shoes. No i generalnie nie jest on jeszcze gotowy do wydania, natomiast ma on się pojawić właśnie bardzo niedługo. Także naprawdę całkiem ciekawa sprawa. No i przy okazji też wiemy, że już naprawdę niedługo mają być te buty dostępne, ponieważ no niestety żaden taki nowy update w sprawie butów się nie pojawił i nadal wiemy, że są one wyłączone po prostu z powodu jakiegoś błędu. Najprawdopodobniej nadal tego samego, czyli że po prostu niektóre skiny się glitchowały i były niewidzialne. Także miejmy nadzieję, że wraz z nadchodzącą aktualizacją Fortnite rzeczywiście to naprawi. Przechodząc dalej, mamy właśnie oficjalną mapę nadchodzącego sezonu pierwszego w rozdziale pierwszym Fortnite'a, który oczywiście pojawi się już 6 grudnia. Teraz na ekranie widzicie, jak będzie to się prezentowało ze wszystkimi nazwami i tak dalej, i tak dalej. No i wiadomo, nie ma tutaj właśnie jakoś strasznie dużo tych miejscówek, ponieważ będzie to sezon pierwszy w rozdziale pierwszym i chociażby tutaj na przykład jeszcze właśnie nie było Tilted Towers, także w ten sposób się to właśnie prezentuje, ale no wiadomo, że co miesiąc te sezony mają się zmieniać, czyli będziemy mieli sezon pierwszy, po miesiącu sezon drugi, później sezon trzeci i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie wraz z wejściem takowego OG Fortnite'a bardzo dużo osób zastanawia się, co ze starymi karnetami bojowymi, ponieważ nie ma co się oszukiwać, że Fortnite w tym sezonie no pokazał, że rzeczywiście za bardzo na tej rzadkości im nie zależy, chociażby właśnie przywracając jeden z rzadszych starter packów, który pierwotnie był dostępny w rozdziale drugim i Fortnite tak po prostu bez żadnej zapowiedzi sobie go przywróciło. No i właśnie bardzo duża część osób zaczęła się martwić, że na przykład stare karnety bojowe też zaczną powracać i mam, moi drodzy, dobrą i złą informację. W sensie jest to bardziej zła informacja dla osób, które nie mają karnetu, a dobra informacja dla osób, które ten karnet posiadają, ponieważ właśnie stare karnety bojowe finalnie nie powracają.
Jak się, moi drodzy, okazuje, no to Fortnite na swojej stronie zamieścił bardzo ciekawe rzeczy, które generalnie ostatnio, że tak powiem, zostały zamieszczone. I na samym początku mamy chociażby coś takiego, jak na przykład, czy zmiana zasady wyłączności przedmiotów karnetu bojowego wpływa tylko na przyszłe premiery. Ponieważ jest to coś, co zostało wprowadzone w ostatnim sezonie, że karnety bojowe od ostatniego sezonu generalnie już nie są ekskluzywne. Fortnite napisał, że zmiana uwzględnia wszystkie karnety bojowe po 7 sierpnia 2024 roku i zmiana nie uwzględnia karnetów bojowych sprzed 7 sierpnia tego roku, co oznacza, że właśnie poprzednie karnety bojowe po prostu nie są właśnie uwzględnione, co oznacza, że już po prostu nie powrócą. Także w ten oto sposób się to prezentuje, więc jak zastanawialiście się, czy stare karnety wrócą, no to finalnie Fortnite właśnie nam na to odpowiedział, że po prostu no niestety nie wrócą. No niestety bądź też stety, ale no tak czy siak wiadomo, że Fortnite może na przykład jakiegoś starego skina po prostu przywrócić w nowej wersji. Także przykładowo jak będzie wchodził sezon drugi właśnie w tym OG trybie, to może się pojawić na przykład taka wersja Black Knighta. Jest to jak najbardziej nadal prawdopodobne, natomiast my przechodzimy do darmowych nagród, które są ograniczone czasowo, ponieważ wiadomo, że w grze mamy na przykład takie nagrody jak chociażby akcja Restart, czy też na przykład gra rankingowa, ale wiadomo, że są to nagrody, które możecie odblokowywać do końca obecnego sezonu, więc raczej no macie jeszcze bardzo dużo czasu. Lecz jak się okazuje, Fortnite wprowadził coś, co już dosłownie zaraz się kończy. Na samym początku mamy turnieje rankingowe. Już dzisiaj od godziny 11 do godziny 15 odbędą się właśnie turnieje rank i w takowych turniejach możecie zagrać nieskończoność gierek. Jedyne co musicie zrobić, to wbić 50 punktów, żeby odblokować specjalny rankingowy parasol remix. No i właśnie, moi drodzy, te 50 punktów wbija się naprawdę, ale to naprawdę łatwo. I jest to właśnie przedostatnia sesja w obecnym turnieju, ponieważ będzie jeszcze jedna, która odbędzie się 24 i później już kolejnych sesji na te rankingowe parasole nie będzie. Także myślę, że lepiej mieć to już z głowy i po prostu wziąć sobie w tym udział. Natomiast, moi drodzy, właśnie dnia dzisiejszego, tylko że nieco później, ponieważ dokładnie od godziny 17 do godziny 20 w grze odbędzie się Champion Drake FNCS Cup, czyli generalnie turniej o darmowego skina. No i oczywiście, żeby zdobyć to właśnie takowy zestaw totalnie za darmo, jak i również przedwcześnie, musicie być w 1200 najlepszych w swoim regionie. Wtedy otrzymacie na swoje konto skina, przy okazji plecak, kilof, malowanie, jak i muzykę do lobby. Natomiast w tym turnieju właśnie każdy z czymś najprawdopodobniej wyjdzie, ponieważ za 8 punktów w całym turnieju mamy specjalne graffiti, następnie za 40 punktów mamy specjalny plecak, czyli wojownik FNCS, no i za te 1200 najlepszych właśnie zgarniacie cały zestaw. Także według mnie naprawdę bardzo ciekawa sprawa, że są takie, można by to nazwać, nagrody pocieszenia, Więc macie na to czas tylko i wyłącznie dnia dzisiejszego. No i wiadomo, że ten pakiet zapewne w przeciągu paru dni też pojawi się w Fortnite'owym sklepie, tylko że no jak już się on pojawi w sklepie, to wiadomo, że będzie on generalnie za fałdolce, także chociażby możecie sobie wziąć udział i właśnie tam spróbować go odblokować, no bo jak już mówiłem, nagrody pocieszenia również są tam dostępne. Oczywiście z innych darmowych skinów dla przypomnienia mamy jeszcze Felinę, która jest za wbicie 50 poziomów w tym sezonie i raczej już każdy to sobie odblokował. Przy okazji Katalinę i jej zadania też powinniście mieć dostępne w zakładce zadania. Tam musicie zagrać właśnie na telefonie i też wbić troszeczkę expa, bądź też chociażby już 30 listopada otrzymamy właśnie skina Juice WRLD'a, o którym już niejednokrotnie mówiłem i oczywiście Fortnite, żeby uhonorować miłość Juice WRLD'a do Fortnite'a, jak najbardziej przyzna każdemu, kto od 30 do 1 grudnia właśnie wejdzie do Fortnite'a i wtedy właśnie tego skina po prostu otrzyma. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Jak na razie czekamy na większą aktualizację. No może nie taką większą, ale aktualizację, która coś zmieni. I ta aktualizacja, moi drodzy, pojawi się już dnia 21 i właśnie wtedy coś będzie. Tylko że no jak na razie wiemy, że głównie będzie tam Juice WRLD, ale pewnie coś jeszcze z czasem się pojawi, więc jak się pojawi, to od razu was o tym poinformuję, więc subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Tak samo jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. No i co? Jak będziecie coś kupowali w Fortnite'owym sklepie, jak najbardziej możecie to zrobić z kodzikiem hexokod i mega dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. A jeżeli wy obejrzeliście ten materiał do samego końca, w komentarzu możecie napisać pakiet, a ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. I to tyle. Trzymajcie się. Cześć!